Coraz częściej, zgodnie z zaleceniami producentów osprzętu i elementów elektrycznych, niezbędny jest ich montaż ze ściśle określoną siłą, z określonym momentem obrotowym. Chodzi o to, aby z jednej strony wkręty i elementy złącza, złącza elektryczne nie luzowały się, na przykład podczas pracy urządzenia, na skutek chociażby wibracji, ale z drugiej strony, aby nie uszkodzić złączy, aby nie uszkodzić wkrętów poprzez gwintów wkrętów, poprzez zbyt mocne i zbyt silne zmontowanie, ale także aby umożliwić łatwe nam prace serwisowe, aby późniejsza naprawa, ewentualny demontaż był łatwy i, i w pełni możliwy. Do tego niezbędne jest narzędzie, narzędzie, którym jest wkrętak dynamometryczny, który pozwala nam na kontrolowany montaż poszczególnych elementów. Montaż z kontrolowaną i ściśle określoną siłą. Takim narzędziem może być na przykład nowy zestaw firmy Wera, który pojawił się na rynku zaledwie kilka tygodni temu. Jest to komplet, jest to zestaw wymiennych trzpieni oraz rękojeść z mechanizmem dynamometrycznym. Zobaczmy zatem, jak to wygląda. Zestaw dostarczany jest w estetycznym pokrowcu zapinanym na rzep oraz z uchwytem, który pozwala nam chociażby na zamontowanie na pasku spodni. Po otwarciu uzyskujemy dostęp do wymiennych trzpieni. Jest ich czternaście. Są to najpopularniejsze trzpienie z końcówką płaską, końcówką krzyżową Philips Pozidriv P H P Z, a także Torx, a co najważniejsze dla branży elektrycznej, także z systemem płaskokrzyżowym dla wkrętów tak zwanych kombi. Mamy także rękojeść, która zawiera w sobie właśnie mechanizm dynamometryczny, pozwalający nam na montaż z określonym momentem. Sama wymiana trzpieni, zamocowanie trzpieni jest bardzo łatwe. Po włożeniu bowiem trzpień zostaje zablokowany i w pełni bezpiecznie możemy narzędziem pracować. Aby wymienić trzpień, aby zamontować inny, wystarczy przesunąć zewnętrzną tuleję i wyciągnąć trzpień oraz zamontować go ponownie lub zmienić na inny. Mechanizm dynamometryczny ukryty jest w rękojeści, a jego nastawienie jest bardzo proste. Poprzez przesunięcie pierścienia w kierunku rękojeści Umożliwiony, umożliwione jest pokręcanie rękojeścią. Pokręcanie, które zmienia nastawienie mechanizmu dynamometrycznego. Pokręcając w prawo zwiększamy wartość, pokręcamy, pokręcając w lewo zmniejszamy ustawianą wartość. Skala widoczna na zewnętrznym trzpieniu umożliwia nam w czytelny sposób proste i łatwe ustawienie parametrów. Pokręcając w prawo zwiększamy, pokręcając w lewo zmniejszamy parametry, a na skali odczytujemy aktualną ich wartość. Po ustawieniu pewnej wartości, na przykład dwóch niutonometrów, tak jak w tej chwili, możemy narzędziem pracować. Narzędzie podczas pracy w prawo, po przekroczeniu ustalonego momentu, nie pozwala na kontynuowanie dokręcenia. Mechanizm przeskakuje. Natomiast po, przy pracy w lewo możliwe jest w pełni, użycie w pełni siły, która pozwala nam na przykład na zdemontowanie, na odkręcenie elementu złącznego. Praca narzędziem jest bardzo prosta. Mianowicie po przekręceniu, po, przy pracy w prawo, po uzyskaniu odpowiedniego momentu, odpowiedniej siły, wkrętak przeskakuje. Nie pozwala nam na, kontynu-, na, na kontynuowanie dokręcania. Tak jak wspomniałem, praca w lewo jest bardzo łatwa i służy luzowaniu elementów złącznych. Jeszcze raz, praca w prawo z określoną siłą, praca w lewo to luzowanie. Wkrętak dynamometryczny jest narzędziem pomiarowym, a więc ważne jest, ważna jest jego dokładność. Dlatego producent dostarcza go wraz z indywidualnym certyfikatem, który potwierdza, iż parametry tego narzędzia są zgodne z normą. Norma mówi o dokładności, o tolerancji plus minus sześć procent i jest to potwierdzenie, że wkrętak w takiej tolerancji się mieści. Co również bardzo ważne w przypadku narzędzia tego typu, to parametry izolacji. Wkrętaki firmy Wera, a także ten zestaw, to narzędzia w pełni bezpieczne. Dlatego każda sztuka wychodząc z fabryki jest testowana i poddawana badaniu w kąpieli wodnej pod napięciem dziesięć tysięcy voltów, a więc dziesięciokrotnie wyższym do jakiego, do jakiego jest przeznaczone. Wkrętak ma izolacyjność do tysiąca voltów, ale badanie dziesięć tysięcy voltów daje nam pewność, że jest to narzędzie w pełni bezpieczne. Tak więc zarówno rękojeść, jak i klinga są badane i w pełni, w pełni bezpieczne. Narzędzie służy do montażu elementów złącznych takich jak styczniki, do pracy w szafach sterowniczych, do montażu różnego rodzaju urządzeń elektrycznych. Wszędzie tam, gdzie niezbędna jest określona siła, z jaką montujemy elementy. Parametry pracy narzędzia, parametry, zakres pracy to od jeden przecinek dwa do trzech niutonometra. I z takim, z taką siłą montować możemy elementy elektryczne z właśnie z wykorzystaniem tego nowego zestawu firmy Wera.